Ze studia Voice House Rafał Hirsch i Jarosław Kuźniar. W nowym odcinku podcastu Ekonomicznie.
Nikt się tego nie spodziewał i wszyscy są w szoku. To, że wszyscy są w szoku, to też jest niedobrze. Tak się nie prowadzi polityki pieniężnej na świecie.
A tam się nie prowadzi. Jak się prowadzi?
Tak się prowadzi, żeby nie zaskakiwać rynku. sześć procent stopy to jest bardzo wysoko, a osiem procent inflacji to jest umiarkowanie. I gdzie to jest logika jakaś?
Obniżamy stopy procentowe, bo inflacja nam spada, czyli za chwilę ta drożyzna będzie mniejszą drożyzną, więc przychodzę wam z pomocą. Tylko taka musiałaby być narracja do ludu.
No to ja się nie mogę doczekać tej narracji.
Zapraszam do audycji, do oceny i do dyskusji. Panie Rafale, ja nie zrobię tego tak dobrze jak prezes, ale spróbuję. Dzisiaj mamy radosny dzień, bo mogę Państwu zakomunikować, że w dniu dzisiejszym, Boże, jak on źle mówi po polsku, inflacja jest jednocyfrowa. Oczywiście obserwujemy modele, ale inflacja ma charakter zmienny. Natomiast inflacja za wrzesień będzie wynosiła prawdopodobnie nieco powyżej osiem i pół procent, mówi szef, prezes N B P. Jesteś ukontentowany tym radosnym dniem?
Nie, nie powinien tak mówić prezes, mam wrażenie, dlatego że nie powinno sprawiać się wrażenia, że osiem i pół procent to jest taka inflacja, którą akceptujemy, a już na pewno bank centralny nie powinien sprawiać takiego wrażenia. I mimo że kilka zdań później prezes Glapiński mówi o tym, że jest cel dwa i pół procent i że dążymy tam, i znaczy nie odwołuje tego wszystkiego, to jednak to rozłożenie akcentów jest takie niepokojące i moim zdaniem złe no, dla polityki pieniężnej, bo potencjalnie może utrudniać dalszą walkę z inflacją, bo z nią dalej trzeba walczyć, bo ona jest bardzo wysoka.
Trochę daleko, tak. No właśnie. No a, a kiedy przychodzi ci prezes N B P i mówi o radosnym dniu, to trochę tak jakby właśnie odwołał inflację, a ona tylko jest jednocyfrowa.
A, mhm. Tak.
Nic jeszcze nie jest cudowne. Na
Chociaż, no, chociaż rozumiem, że jak była na poziomie osiemnaście w lutym, a teraz jest osiem, za wrzesień będzie osiem i pół, no to jest to różnica.
osiem i pół. Hmm.
No okej, z osiemnastu na osiem jest to, jest to jakieś osiągnięcie.
O różnicy pogadamy za chwilę. Czy
Natomiast to absolutnie nie koniec.
on ma podstawy do tej radości także dlatego, że zapowiada, że w październiku to będzie siedem i pół?
To jest taka radość retoryczna, mam wrażenie generalnie. No, trudno mi analizować, dlaczego on tak mówi. Nie powinien tego mówić. Powinien odnotować, że fajnie, że inflacja spada. Nawet mógłby powiedzieć, że to w dużej części dzięki wcześniejszym działaniom N B P, dzięki tym podwyżkom stóp procentowych.
Mm.
I moim zdaniem nie skłamałby tutaj, natomiast powinien jednak zachowywać powagę i mówić, że to jesteśmy w połowie drogi ewentualnie, a nie na końcu. I generalnie historia świata pokazuje bardzo wyraźnie, że zejście z inflacją z osiemnastu do ośmiu zawsze jest łatwiejsze niż dalsze schodzenie z ośmiu do dwóch.
Do dwóch i pół na przykład.
To teraz dopiero będzie trudniej, więc tym bardziej powinno się pilnować tego, jakie się pobudza oczekiwania w gospodarce, tak?
Mm.
Bo to, co mówi prezes, rezonuje w ten sposób, że możemy zmieniać jakieś tam oczekiwania i co widzimy?
Mhm.
Widzimy, że prezes N B P jest zadowolony z tego, że inflacja spadła do ośmiu procent. Wręcz mówił na tej konferencji prasowej, że jego zdaniem to jest Umiarkowana inflacja, mi włosy stanęły dęba na głowie, bo to absolutnie nie jest umiar- <laughs> umiarkowana inflacja, to jest jak jest trzy procent, to jest, a nie osiem i pół.
Mhm. Przepraszam, że się śmieję, ale próbuję sobie wyobrazić, żeby twoje włosy stanęły kiedykolwiek. Dęba. Te kultowe twoje włosy, no. No.
No i dalej wyobrażasz sobie, czy już sobie wyobraziłeś?
<laughs>
<laughs> A nie wiedziałem, że moje włosy są kultowe.
Myślę, że, myślę, że będzie z nimi trudniej niż zejściu inflacji do dwóch i pół, ale zostawiając to. On jest wielkim optymistą, zapowiada, że będzie niżej i nawet te siedem i pół, tak jak powiedziałeś w tym podcaście i w jednym z naszych wcześniejszych, że rzeczywiście dzisiaj zaczyna się bardzo trudna droga, czyli między siedem i pół a dwa i pół, tu będzie dużo do zrobienia.
No tak, i niesamowite jest to, że on mówi, że osiem i pół to jest inflacja umiarkowana i jednocześnie na tej samej konferencji mówi, że poziom stóp procentowych sześć procent to jest bardzo wysoko. Czyli sześć procent stopy to jest bardzo wysoko, a osiem procent inflacji to jest umiarkowanie. I gdzie to jest logika jakaś?
Nie wiem, co na to banki, no ale dzisiaj, szanowni państwo, rzeczywiście Rada ciachnęła stopy referencyjne N B P o siedemdziesiąt pięć setnych punktu procentowego, czyli do poziomu, o którym mówi Rafał, sześć procent. Lombardowa sześć pięćdziesiąt, depozytowa pięć pięćdziesiąt, redyskontowa weksli sześć zero pięć, dyskontowa weksli sześć przecinek dziesięć. I skoro tak, a nie inaczej teraz będą wyglądały stopy, to kogo to ucieszy, a kogo to zmartwi?
No.
Banki będą radosne?
Nie, nie.
Hmm.
Banki strasznie oberwały na giełdzie w pierwszej reakcji, jak tylko rynek się dowiedział, że ta obniżka jest aż tak duża, no bo banki będą mniej zarabiać, bo zmniejszy im się marża odsetkowa, czyli różnica między oprocentowaniem kredytów a depozytów. Bo to zawsze tak jest, że im wyższa stopa procentowa, tym te nożyce są rozwarte szerzej w bankach, więc zresztą niektóre banki już podawały szacunki tego, o ile mniej zarobią, więc akurat banki się z tego pewnie nie cieszą.
Hmm.
No na pewno zadowoleni powinni być wszyscy ci, którzy są zadłużeni po prostu, w złotych oczywiście, tak?
W złotych, no właśnie, ale
I mają różnego rodzaju tam kredyty, czy też leasingi na przykład. Chociaż oczywiście trzeba pamiętać, że to nie jest automat, bo te wszystkie kredyty są oprocentowane stopą WIBOR, trzymiesięczna albo jednomiesięczna. Natomiast my zrobiliśmy mądry ruch i nie nagrywamy tego dziesięć minut po decyzji Rady, tylko odczekaliśmy sobie dwa dni i już wiemy, i już wiemy, co się stało z WIBORem też.
kurz opadł.
I WIBOR też bardzo mocno spadł, o ponad pięćdziesiąt punktów bazowych, więc można oczekiwać, że raty kredytów też dość wyraźnie, zauważalnie pójdą w dół. Tylko że z pewnym opóźnieniem, prawda? Bo to jest tak, że jak się ma kredyt w banku, różne banki różne rzeczy stosują, to zawsze trzeba sprawdzić w umowie kredytowej, bo to jest tam na pewno napisane. Ale mam wrażenie, że najczęściej jest tak, że banki aktualizują oprocentowanie co miesiąc. Znaczy raz w miesiącu sprawdzają, jakie jest oprocentowanie na rynku i jeśli ono się ruszyło o więcej niż tam, nie wiem, dziesięć punktów bazowych w górę albo w dół, to wtedy je aktualizują.
Mm.
No bo jak zmiana jest minimalna, to nie ma sensu, nie? Naliczać od nowa tych wszystkich odsetek od kredytu.
No a teraz ten warunek zostanie spełniony, bo tutaj jest ruch w dół o ponad pięćdziesiąt punktów bazowych, tylko że to będzie tak, że ten banki najczęściej, chociaż tak jak już mówiłem, w każdej umowie może być inaczej, ale wydaje mi się, że najczęściej jest tak, że to sprawdzanie raz na miesiąc, co się dzieje na rynku, jest na koniec miesiąca, więc banki sprawdzą to na koniec września. Nie może być tak, że jak sprawdzą to na drugi dzień od razu zmienią te stopy procentowe, bo to klient musi być poinformowany z odpowiednim wyprzedzeniem, prawda? Żeby się nie buntował. Gdyby ta stopa szła w górę, to pewnie wielu ludzi by się buntowało, gdyby się okazało, że z dnia na dzień oprocentowanie poszło, więc to trzeba robić z pewnym wyprzedzeniem. Więc sprawdzą na koniec września. W październiku o tym poinformują i w październiku poinformują o tym, że się zmienia rata od listopada. Więc efekt będzie w listopadzie dopiero w przypadku większości klientów. Ale to nie znaczy, że oprocentowanie kredytów nie będzie maleć w październiku i we wrześniu, ponieważ WIBOR spadał już wcześniej. Tylko że wolniej, ale już spadał. Ja sprawdziłem, że w lipcu spadł chyba o jedenaście punktów bazowych, a w sierpniu o dziewiętnaście punktów bazowych, bo to już na rynku się mówiło, że zaraz będzie obniżka stóp procentowych, tak? WIBOR, ten trzymiesięczny, stara się wyprzedzać to, co zrobi Rada Polityki Pieniężnej z oficjalną stopą procentową i stara się wyobrazić sobie, gdzie ten poziom stopy procentowej będzie za trzy miesiące, no bo on jest trzymiesięczny, dlatego za trzy miesiące. Więc już w lipcu szedł w dół, ponieważ ludzie na rynku spodziewali się, że we wrześniu będzie obniżka, więc te lipcowe obniżki WIBOR-u można będzie zobaczyć w mniejszej racie kredytowej już teraz w tym miesiącu.
Mhm. Jako osoba z ratą kredytową w euro, widząc, że złoty się osłabia, myślę sobie, fuck. No ale okej, no przyjmuję na klatę. No więc słabszy złoty dla mnie to nie jest nic dobrego.
No właśnie, bo to jest, bo, bo mamy taką sytuację, w której ci zadłużeni w złotych zyskują, a ci zadłużeni w innych walutach tracą. Podwójnie, ponieważ po pierwsze no, tracą relatywnie, bo ich stopa procentowa się nie zmienia, a po drugie w związku z tym, że mamy tak gwałtowne obniżenie stopy procentowej w złotych, no to traci złoty, traci nasza waluta i przez to ci wszyscy, którzy mają kredyty w euro albo we franku szwajcarskim, dodatkowo będą mieli wzrost raty wręcz nawet, a nie spadek, dopóki stóp procentowych nie zacznie obniżać Europejski Bank Centralny albo Bank Szwajcarii.
Tak. A on czeka.
On czeka, chociaż no, wiele osób na rynku mówi, że chyba nie powinniśmy już widzieć żadnych dalszych podwyżek stóp w strefie euro, jeśli to może ewentualnie jedna ostatnia. Tutaj trwa dość zażarta dyskusja w strefie euro, czy jeszcze dalej podnosić, czy nie.
Hmm.
Wyniki gospodarcze strefy euro, zwłaszcza Niemiec, są zatrważające ostatnio i wygląda to bardzo słabo, więc w tym kontekście podnoszenie dalej stóp procentowych byłoby trochę strzelaniem sobie w kolano chyba, więc możliwe, że oni nie będą dalej podnosić, ale do obniżek to jeszcze pewnie jest daleka droga w strefie euro. Natomiast złoty w tym momencie bardzo wyraźnie traci.
Znaczy, to w okolicach ogłoszenia tej decyzji zobaczymy, jak to się pociągnie dłużej, ale ja otworzyłem sobie pięknie przygotowany przez N B P komunikat po decyzji i oni piszą tam rzeczy, na które chciałbym zwrócić uwagę i zapytać się o jedną rzecz. Po pierwsze, koniunktura w gospodarce światowej pozostaje osłabiona, pozostaje. Utrzymuje się niepewność dotycząca perspektywy aktywności w największych gospodarkach, utrzymuje się. W strefie euro roczna dynamika P K B w drugim kwartale ponownie spowolniła, przy czym w Niemczech była ujemna, jak mówiłeś, nie?
Dane, które za trzeci kwartał napływają, pokazują, że pogorszenie koniunktury jest trwałe. I teraz.
I, I co to wszystko oznacza? Może tylko króciutko.
No.
Jak jest gorsza koniunktura w okolicach, bo to jest wszystko o tym, co się dzieje na świecie, nie w Polsce, no to, to są nasi partnerzy handlowi, to znaczy, że oni będą od nas mniej kupować, tak?
Tak. No ale zakładam, że ma wpływ. Niemcy.
Będzie mniejszy popyt, usiądzie nam eksport przez to, a przez to będziemy mieć też gorszą koniunkturę w naszej polskiej gospodarce, tak? Czyli jeśli przewidujemy, że koniunktura w polskiej gospodarce może się pogorszyć, to dajmy jej odsapnąć, obniżając stopy procentowe, tak? Czyli to jest jakby takie wytłumaczenie, jedna z przyczyn, która może stać za obniżką stóp procentowych w tym momencie.
Mhm.
Czyli martwimy się o tym, że za bardzo u nas siądzie koniunktura, bo dostaniemy rykoszetem z Europy, głównie z Niemiec, które są najważniejszym naszym partnerem.
I później jest hasło niższe ceny surowców razem z ustąpieniem napięć w globalnych łańcuchach dostaw ograniczają presję cenową, co jest widoczne w spadku cen produkcji w wielu gospodarkach. Ceny surowców, akurat ropa przecież nie jest teraz niższa, bo ona ma swoje rekordy.
Tak, i to brzmi rzeczywiście trochę pechowo, natomiast to jest tak, że Rada Polityki Pieniężnej jak się spotyka, to dostaje na biurko, na stół przygotowane przez N B P dokumenty takie analityczne z tym, co się dzieje na rynku. I te dokumenty są do któregoś tam momentu, do któregoś dnia.
Okej.
One nie są sprzed godziny. A ten wyraźniejszy wzrost cen ropy to jest generalnie głównie kwestia no, ostatniego tygodnia, ostatnich dwóch tygodni, tak? Więc bardzo możliwe, że tutaj faktycznie Rada patrzyła bardziej na ten trend, który było widać w sierpniu, w lipcu, te ostatnie miesiące niż ostatnie dni bardziej, tak? I pewnie to jest wniosek dotyczący tej sytuacji za ostatnie parę miesięcy. A rzeczywiście jeśli chodzi, jak popatrzymy sobie tak szerzej generalnie, co się działo z ropą w tym roku na przykład, no to ona przez większość, jeśli chodzi o początek roku, przez większość czasu to raczej taniała, nie? Więc pewnie jeszcze ten wniosek tam się ostał. Możliwe, że w przyszłym miesiącu w komunikacie Rady już nie będzie tego zdania o tym, że surowce tanieją.
O surowcach. A wracając do tego, który był króciutki, więc wrócę do cytatu. Biorąc pod uwagę te uwarunkowania ekonomiczne, ogólne, a także opóźnienia, z jakimi decyzje w zakresie polityki pieniężnej wpływają na gospodarkę, R P P dokonała dostosowania stóp procentowych, które będą sprzyjać realizacji celu inflacyjnego w średnim okresie.
Mhm.
Dwa i pół ma być, tak? Bo to jest cel. Ale co to znaczy średni okres w kontekście N B P U?
To jest przedmiot różnych wewnętrznych, insiderskich żarcików u ekonomistów, co to znaczy średni termin. Właściwie nikt nie wie do końca. No tak teoretycznie to tak jak powiedziałeś, tak, kilka lat. Więcej niż dwa, ale trudno powiedzieć. Natomiast w tym fragmencie, który przytoczyłeś teraz, kluczowe jest to, to jest też taki żargon banków centralnych. Kluczowe jest to, że tam jest napisane, że dokonała dostosowania Rada.
Mhm.
Jak banki centralne piszą, że dokonały dostosowania, to znaczy, że to jest jednorazowy ruch.
Okej.
To nie jest początek trendu. Czyli to nie jest tak, że teraz już będziemy...
No wiesz, jakby teraz co miesiąc o siedemdziesiąt pięć punktów ciachała, to...
Tak, tak, że to dokonanie dostosowania, to znaczy, że coś się bardzo mocno zmieniło na rynku i trzeba dostosować się do tych nowych warunków, więc dostosowujemy się W jednym ruchu gwałtownym i tak samo dostosowanie, jak była pandemia, do zera zostały obcięte stopy procentowe. To tam też w komunikatach było, że to jest dostosowanie do nowej sytuacji. Tak, jest nowa sytuacja i się dostosowujemy. To nie znaczy, że teraz będziemy dalej ciągle obniżać albo że ciągle podnosić. To nie jest początek nowego cyklu w polityce monetarnej, tylko to jest takie jednorazowe dostosowanie i to sformułowanie jest w tym komunikacie, co z jednej strony tłumaczy, dlaczego aż o siedemdziesiąt pięć punktów bazowych, a z drugiej strony sugeruje, że to nie musi oznaczać, że będą za chwilę kolejne obniżki.
Mhm.
I prezes Glapiński na konferencji też mówił, że on niczego nie zapowiada, że będziemy patrzeć, co się będzie dalej działo i że będą obniżki, ale pod warunkiem, że inflacja będzie dalej spadać.
No tak. No właśnie. I to o to chciałem cię zapytać, bo jak popatrzymy sobie na świat, mamy O E C D, dwanaście miesięcy inflacja mierzona wskaźnikiem wzrostu cen towarów i usług konsumpcyjnych, czyli to C P I, spada do pięć i siedem, w maju było sześć i pół. pięć i siedem to jest, to jest dalej wysoko, niżej niż w Polsce, a tam nikt jakoś się nie spieszy do tego, żeby ciachać stopy tak jak my.
To jest dalej wysoko. Tak. No ale też te stopy mają na trochę niższym poziomie niż my.
Okej.
Oni nie podnieśli do sześć przecinek siedemdziesiąt pięć, prawda? Więc, no ale znaczy generalnie, bo właściwie tak sobie dość neutralnie opisujemy tą sytuację, a nie powiedzieliśmy, czy nam się to podoba, czy nam się to nie podoba.
Mi się podoba wszystko, co jest decyzją niezależnego N B P.
Czyli ta decyzja może ci się nie podobać, bo nie ma do końca pewności, czy on jest dalej niezależny. Właściwie główny zarzut ze strony, główny zarzut ze strony ekonomistów, obserwatorów jest takich, że to jest pod wybory, tak.
Nie. No tak, tak, tak. Że to pod wybory.
I ja powiem szczerze, mam, chociaż to oczywiście na pierwszy rzut oka tak wygląda i bardzo możliwe, że tak jest, czyli że N B P i prezes Glapiński starają się ze wszystkich sił pomóc rządowi i partii rządzącej, ale on też nie ucieka od takich komentarzy, które zdradzają jego sympatie polityczne, a powiązania polityczne są jakby znane, to tutaj nie trzeba nic mówić.
No trudno mu byłoby. Mhm.
Co oczywiście nie przekreśla tego, że on może być profesjonalnym prezesem Banku Centralnego. No generalnie zawsze prezes Banku Centralnego jest powoływany na to stanowisko przez jakichś polityków, którzy dysponują większością, nie da się od tego uciec.
Tak.
Natomiast to wcale nie znaczy, że trzeba na różnych konferencjach jeszcze dodatkowo zajmować jakieś stanowiska polityczne. Więc to, że teraz wszyscy myślą, że to jest pod wybory, to jest jak gdyby troszeczkę konsekwencja jego wcześniejszych zachowań. Ja mam z tym trochę problem, bo nie do końca sobie wyobrażam, w jaki sposób to by miało pomóc PiSowi, to, że oni obniżyli stopy procentowe. Znaczy, w jaki sposób to ma się przełożyć na lepszy wynik wyborczy tej partii? Bo rozumiem, że ci, którzy tworzą ten zarzut, to o to im chodzi, tak?
Wiesz co, tak, zakładam, że przyszłaby taka narracja, słuchajcie, inflacja to znaczy drożyzna, a takie jest hasło konkurencji, prawda? Czyli PiS to drożyzna i teraz obniżamy stopy procentowe, bo inflacja nam spada, czyli za chwilę ta drożyzna będzie mniejszą drożyzną, więc przychodzę wam z pomocą.
Znaczy rozumiem...
Tylko taka musiałaby być narracja do ludu.
No to ja się nie mogę doczekać tej narracji, jak, nie wiem, premier Morawiecki albo ktoś zaczną mówić, że już, że już nie ma drożyzny.
No. Przyznają się, że było.
Ale to, to się ludzie wściekną. To będzie efekt odwrotny tylko. To po co? Ja na miejscu PiSu w ogóle bym nie poruszał tematu.
inflacji, bo to moim zdaniem to jest przegrana wojna.
No.
Znaczy lepiej się skupić na innych.
No dobra, to zobacz, to pomyślę inaczej.
Zauważ, że jak wymyślali te różne referenda i tak dalej, tam nie ma nic o inflacji.
No tak, nic, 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 nic.
Oni wiedzą, że to nie ma sensu w tą stronę iść.
<laughs> Ale to zobacz, sugeruje, sugeruje N B P w swoim komunikacie, że dobra, to ulżymy firmom, żeby ich kredyty nie były tak drogie w czasach kryzysu, więc obniżamy inflację i teraz może wszyscy przedsiębiorcy, którzy myśleli o wzięciu kredytu na trudne czasy, powiedzą, Jezu, dzięki.
To po co ta obni... No.
I zagłosują.
No ale to nie jest baza PiSu, tak mi się wydaje.
No wiem.
Jak patrzymy na te różne badania socjologiczne, kto na kogo głosuje, no to przede wszystkim jeśli chodzi o PiS, to są małe miasteczka i rolnictwo. Tak, oni naprawdę, mam wrażenie, że bardzo mocno przestraszyli się sytuacji politycznej, jak się rolnicy wściekli na to, że pszenica tanieje.
Tak.
To jest bardzo istotny z czynników gospodarczych, mam wrażenie, że najważniejszy, jeśli chodzi o notowania PiSu.
Hmm. No tak, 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 tak.
I najczęściej to są ludzie, którzy nie są zadłużeni, w ogóle nie mają żadnych kredytów. To co ich obchodzi, co się dzieje ze stopą procentową?
Tyle dostali od państwa, że nie muszą brać kredytów. Natomiast wracając jeszcze do tego zestawienia O E C D, o którym ja wspomniałem, to jest prawie czterdzieści różnych krajów i tam pamiętajmy, że Polska jest też, Szwajcaria jest, Kostaryka, gdzie inflacja to jest minus jeden procent, ale też Turcja, gdzie jest prawie czterdzieści, Węgry, gdzie jest dwadzieścia, Kolumbia dwanaście, no to powiedzmy blisko nas, nie?
Mhm.
Także to tak, tak wygląda.
No tak, no tak.
Ale zobacz, to teraz patrząc sobie po świecie, czy, bo mam wrażenie i te pierwsze słowa prezesa o radosnym dniu i to, co się dzieje i w Stanach, i w Europie, tam wszyscy właśnie są jacyś tacy bardziej zdystansowani do tego, czy to na pewno już jest koniec wzrastającej inflacji, tak?
Tak, tak.
Albo przynajmniej spadającej.
Bo wiesz, bo generalnie to, znaczy sytuacja w wielu krajach jest dość podobna i we wszystkich tych krajach jest ta sama dyskusja ekonomiczna i trzeba coś wybrać. I to jest kwestia, czym bardziej się mamy martwić. Czy bardziej mamy się martwić tym, że jest wysoka inflacja i jeszcze nie załatwiliśmy sprawy wysokiej inflacji, czyli trzeba dalej zaciskać zęby i ją cisnąć wysokimi stopami procentowymi, czy bardziej mamy się martwić tym, że nam kompletnie siadła koniunktura i właściwie jesteśmy na skraju recesji, za chwilę może być recesja. Prezes Glapiński na konferencji mówił, że on nie wyklucza, że w ogóle P K B w Polsce w tym roku spadnie, czyli on się jakby boi recesji. Tak? On mówił, że wcześniejszy ten poziom stóp procentowych wcześniejszy przed obniżką, jak on to określił, zarzynał polską gospodarkę. I faktycznie jak patrzymy na dane o P K B z Polski, no to widzimy, że sytuacja wygląda słabiutko i mamy tak właściwie P K B jakieś cztery procent poniżej poziomu sprzed wojny. I głównym czynnikiem nie jest wysoki poziom stóp procentowych, tylko wojna właśnie.
Hmm.
Tak? My przestaliśmy się rozwijać przez to, że jest wojna za naszymi granicami i de facto tak właściwie można powiedzieć mamy recesję. Ale oczywiście jeśli wychodzi prezes N B P i mówi, skoro mamy taką sytuację, to po co jeszcze dodatkowo dusić gospodarkę wysokimi stopami procentowymi, to jest tu sporo racji i można to zrozumieć i można całą tą argumentację, która mówi, zobaczcie, jak nam się słabo kręci gospodarka, obniżmy stopy procentowe, to będzie się lepiej kręcić, tak? Bo jak się słabo kręci, to wszyscy na tym tracimy niepotrzebnie i tracimy czas, możemy się rozwijać szybciej, obniżmy stopy procentowe, będziemy się szybciej rozwijać, wszyscy będą zadowoleni. I to się trzyma kupy, to jest logika, tylko jest jedno potężne ale w tym wszystkim.
Nie załatwiliśmy inflacji. Gdyby inflacja zdążyła już nam spaść gdzieś tam w okolice cztery procent i te dwa i pół jest tuż za rogiem, to okej.
No tak, tak, tak.
Natomiast są dwa cele, które wydają się rozłączne, tak? Znaczy trudno realizować jedno i drugie jednocześnie. To jest niezwykle trudne, bo jak walczysz z inflacją, to tak jak mówi szef Fedu na przykład Jerome Powell, najprościej zwalczyć inflację, doprowadzając do recesji w gospodarce. Ludzie nie mają pieniędzy, tracą pracę, oszczędzają, przestają kupować, wszystko siada na rynku. Żaden przedsiębiorca w takiej sytuacji nie podnosi cen. Byłby samobójcą, gdyby podnosił, tak?
No tak, choć...
Więc wszyscy cierpią, firmy mają wysokie koszty, nie mają marż, ludzie nie mają pieniędzy na zakupy, wszystkim jest źle, ale efekt jest taki, że inflacja spada, tak?
No tak, inflacja spada.
I spada skutecznie na sam dół. Tyle, że ludzie są niezadowoleni, a tutaj mamy wybory za chwilę, więc nie chcemy ryzykować, żeby ludzie byli aż tak bardzo zadowoleni, więc wydaje mi się, że prezes Glapiński, on ma taką skłonność, żeby dość łatwo tolerować wysoką inflację.
No tak.
On jakby bagatelizuje to. I dla niego widać to wyraźnie na każdej konferencji, w każdej jego wypowiedzi, że dla niego znacznie ważniejsze jest to, żeby nie było recesji w Polsce.
Mhm.
Żeby dbać o wzrost gospodarczy. A że inflacja jest osiem, no jest, no ale zobaczcie, była osiemnaście, jest osiem, przecież i tak spada, nie martwmy się, tak?
Tylko wiesz?
To nie jest nowa rzecz, tak? Jeszcze przed pandemią pamiętam, że już mało kto to pamięta, ale przed pandemią inflacja już nam zaczęła rosnąć i była w okolicach czterech procent. I byli ekonomiści mówili, za bardzo rośnie inflacja tutaj, za chwilę wystrzeli, trzeba podnosić stopy procentowych i prezes Glapiński mówił, nie, jest, gdzie tam cztery procent zaraz znowu spadnie, przecież nie, nie musimy się martwić, jak podniosę stopy procentowe, to gospodarka siądzie.
Mhm. Przy czterech, tak.
I nic się nie stało, bo wybuchła pandemia i wszyscy o tym zapomnieli, tak?
No tak, tak.
Natomiast już wtedy było widać, że prezesowi Glapińskiemu bardziej zależy na wzroście gospodarczym i jest w stanie bagatelizować inflację.
Jest jeszcze jeden czynnik, którego właśnie nie widać kryzysowo w Polsce, ale on ostatnio nie wyglądał dobrze w Stanach, czyli bezrobocie.
I no,
W Polsce co, czego byś nie robił właśnie, tego go nie ma.
no bo go nie ma.
A w, w Stanach widać jednak, że tam to bezrobocie rośnie, wakatów jest trochę więcej, ta chęć ludzi do zmiany zajęcia jest inna.
No. I to jest tym bardziej... Tak, i to jest taki czynnik, który dodatkowo utrudnia podążanie za prezesem Glapińskim, bo utrudnia zrozumienie tego jego punktu widzenia. Bo łatwiej byłoby zrozumieć to, że on się bardziej przejmuje koniunkturą gospodarczą niż inflacją, gdyby faktycznie w związku z tym, że ta koniunktura jest słaba, rosło nam bezrobocie.
No tak, dokładnie. Mhm.
No to wtedy mielibyśmy, wysoka inflacja, można uznać, że jest to swego rodzaju katastrofa w gospodarce, ale wysokie bezrobocie to też jest katastrofa.
Tak.
Mamy dwie katastrofy i wybieramy, z którą walczymy, tak? I wtedy jeśli państwo mówi, musimy zwalczyć najpierw wysokie bezrobocie, na pewno nie wszyscy by się z tym zgodzili, ale jest to jakiś tam pogląd uprawniony, prawda? Można z tym dyskutować. A tutaj nie ma tego zagrożenia wzrostem bezrobocia i nikt go nie prognozuje. Można więc się zastanawiać, dlaczego prezesowi Glapińskiemu aż tak bardzo leży na sercu ta koniunktura i żeby nie było recesji, Tak bardzo, że jest w stanie bagatelizować cały czas bardzo wysoką inflację, taką, o której wielu ekonomistów mówi, że teraz spada, bo jest efekt bazy. Inflacja jest liczona za ostatni rok, więc w tym momencie z każdego miesiąca wypadają nam te miesiące sprzed roku, kiedy ceny szły bardzo mocno w górę ze względu na ten impuls wojenny jeszcze.
Mhm.
Czyli można powiedzieć, putinflacja nam znika z danych mhm. o rocznej inflacji. Natomiast teraz możemy zobaczyć, za chwilę zniknie zupełnie i inflacja dojdzie do sześciu procent, siedmiu procent.
I się zatrzyma.
Czyli to nie jest tak, jak mówił premier Morawiecki, że inflacja jest przez Putina w całości. No bo Putin zniknął już z tych danych, a dalej i nie zeszliśmy do dwóch procent, tylko zeszliśmy do sześciu, siedmiu.
No tak, tak, tak. Ale dobra, to, to, a powiedz, to trzymając się tych ekonomistów, to jeżeli ta baza nam rzeczywiście zaraz zniknie i wszystko to, co było powojenne z inflacji, z danych o inflacji zniknie, to zatrzyma się powiedzmy na sześciu, czy będzie odbijała się i rosła znowu?
Tak, i zniknie nam najłatwiejsza część, tak? No bo właśnie zbijająca inflację, bo właśnie dlatego ona tak szybko schodziła, prawda?
Zbijająca inflację. Mhm.
Bo był ten efekt bazy i tego efektu bazy już za chwilę nie będzie. I pytanie jest, dlaczego dalej miałaby spadać ta inflacja, tak? Czy te wszystkie procesy inflacyjne w gospodarce rzeczywiście już umarły, czy nadal są żywotne i nadal funkcjonują? I tutaj też są różni ekonomiści, którzy różnie mówią. Ci, którzy boją się tego, co robi Rada Polityki Pieniężnej, pukają się w czoło i mówią, przecież za chwilę płaca minimalna wzrośnie, nie wiem, o dwadzieścia procent od nowego roku.
No tak.
To będzie impuls inflacyjny, prawda?
Inflacyjny. Pójdą, będą kupować.
Nowe pomysły rządowe, te wszystkie nowe odmiany kiełbas, kiełbas wyborczych, tak.
No, słyszę o Nowym Ładzie. Nowym, Nowym Ładzie. Także.
No to wszystko może zmierzać w stronę luzowania dalszego polityki fiskalnej, więc kolejnych impulsów proinflacyjnych. Nawet jeśli się zmieni władza, no to przecież Platforma czy też Koalicja Obywatelska też miała swoje pomysły polegające na tym, żeby zwiększać wydatki babciowe na przykład, tak?
No tak.
Chociaż pewnie po wyborach nagle będzie zmiana tonu i będziemy słyszeć głównie, że trzeba zaciskać pasa.
Ale jestem ciekaw, co będzie, to akurat temat na inny odcinek, ale o, umówmy się na taki, czyli wyobrażamy sobie, że dochodzi do zmiany władzy, nowa władza wchodzi do Ministerstwa Finansów, otwiera szafę i widzi.
Yy, tak.
Ciekawe, czy będzie widziała dużo złego, czy będzie widziała coś pozytywnego. To jest ciekawe, nie? Czy tam trzeba będzie rewidować?
No i, jakie, i do jakich wniosków?
Czy dojdziemy do takich wniosków, że program wyborczy gospodarczy Koalicji Obywatelskiej był bez sensu, bo to, co trzeba zrobić, spłacając trochę długi PiSu, to jest zupełnie inna robota.
No zobaczymy, tak. Wydaje mi się, że projekt budżetu na przyszły rok zostanie zmieniony po wyborach, niezależnie od tego, kto te wybory wygra, bo jeśli wygra PiS i zostanie przy władzy, to i tak sobie skoryguje ten budżet, bo już nie będzie musiał aż tyle rozdawać.
Hmm.
A jeśli wygra opozycja, no to wtedy w ogóle chyba napisze sobie od początku ten budżet, bo będzie chciała mieć swój własny, prawda, a nie, a nie pisowski.
Hmm. Na przykład, no albo zobaczy, co będzie musiała ratować.
A będzie jeszcze parę miesięcy na to. Więc w kontekście stóp procentowych to są takie rzeczy, którymi można się martwić, tak? Ale z drugiej strony jest prezes Glapiński i zwolennicy obniżenia stóp procentowych, którzy mówią, Gospodarka nam siadła, jest zero procent wzrostu albo nawet jest spadek P K B, no to jakiś spadek P K B to nie ma żadnych czynników inflacyjnych w gospodarce. Firmy nie podnoszą już cen. Z tych danych o inflacji gusowskich widać, że miesiąc do miesiąca ceny rzeczywiście nie rosną w lecie. Więc jeśli ktoś mówi, że ta presja inflacyjna zgasła w gospodarce, no to też właściwie może ma rację. To trudno powiedzieć.
Hmm.
Jesteśmy w takim momencie, w którym trudno powiedzieć, co będzie dalej. Tylko że jeśli jesteśmy w takim momencie, to moim zdaniem trzeba być ostrożnym i stąpać ostrożnie, a nie walić młotkiem i obniżać stopy o siedemdziesiąt pięć punktów bazowych nagle i nikt się tego nie spodziewał i wszyscy są w szoku. To, że wszyscy są w szoku, to też jest niedobrze. Tak się nie prowadzi polityki pieniężnej na świecie.
A tam się nie prowadzi. Jak się prowadzi?
Tak się prowadzi, żeby nie zaskakiwać rynku.
Natomiast
Znaczy w tym, że nie zaskakujesz rynku, jest dodatkowa wartość. Nie robisz...
<laughs> masz poczucie, że współpracujesz z tym rynkiem, a nie jesteś zawsze na kontrze, nie?
Tak, i zyskujesz wiarygodność w oczach tego rynku, a prezes Glapiński lubi zaskakiwać.
Myślę, że on nie dba o to, żeby akurat o tamtych oczach być, być wiarygodnym.
I, i lubi robić tak, że coś powiedział na jakiejś konferencji, a potem coś zapowiada, a potem robi zupełnie coś innego. I to jest efektowne, natomiast polityka monetarna na tym traci. Więc od strony komunikacji tutaj mamy katastrofę.
O tak, ale to już kolejną i już nie jeden odcinek o tym powstał, więc śmiało zachęcamy do archiwum.
Tak.
Natomiast myślę sobie, że to jest pierwszy moment chyba, kiedy w podcaście możemy wykorzystać legendarną, kultową puentę wielu reporterów. Szanowni Państwo, co będzie, pokaże czas. Dziękujemy za Twoją uwagę. Kierownictwo produkcji Olga Michałowska. Realizacja i dystrybucja Kasia Harbar. Dźwięk Kamil Sołdacki. Redaktor naczelny Voice House Jarosław Kuźniar.